Witam w kolejnym odcinku Niezwykłej Botaniki Stacha. W dzisiejszym odcinku opowiem co nieco o trawie cytrynowej. Dlaczego o trawie cytrynowej? Tak naprawdę było to tak, że jak zamawiałem tutaj rzeczonego pływacza wodnego, zachodniego, znaczy wodny też jest ten pływacz, ale przede wszystkim jest zachodni, bo to jest ten gatunek. To się okazuje, że nawet osy potrafi złapać, bo tak naprawdę on je złapał, nie że one utonęły w tej wodzie, a przypadkiem leżą nad nim. A skąd to wiem? No stąd to wiem, że jak się nim poruszy, tutaj zaraz pokażę, jak się nim poruszy, to osy lecą prosto za nim. Tak więc, no to coś znaczy raczej, ale to nieistotne. Te pływacze jak zamówiłem, to dostałem w prezencie nasiona. Z początku myślałem, że to są nasiona bambusu, znaczy się nie bambusu, tylko papirusu. A się okazało, że to są nasiona właśnie tej trawy cytrynowej. Jak hodować trawę cytrynową? No bardzo podobnie do papirusu, przez co właśnie mi tak ładnie rosła cały czas, a ja byłem nawet nieświadomy, że to jest trawa cytrynowa. Po prostu jak próbowałem zidentyfikować bez bardzo dużo odmian papirusu, która to jest odmiana, to się zorientowałem, że to nie jest żadna odmiana papirusu, tylko właśnie to jest trawa cytrynowa. No taka więc alegoria. <laughs> Dla każdemu się takie coś może zdarzyć czasem. Jeszcze jak coś dostaje i nie wie co. Ale to już nieistotne, nawet ładna roślina. Jak ją należy hodować? No należy ją trzymać w wodzie. Najlepiej, żeby ta woda sięgała samej doniczki i żeby ta woda była mocno zamulona. Z początku nie była tak naprawdę, ale jak już się zorientowałem, że to jest trawa cytrynowa, to co prawda nie było opisane jej konkretnie hodowli, ale dowiedziałem się, że one często rosną nad takimi bajorkami, czy jeziorkami, które są już częściowo zarośnięte i bardzo dużo rzeczy tam się rozkłada, a sama woda jest mocno zamulona i można łatwo sobie wyobrazić taką kwitnącą wodę wręcz. Co sprawia, że bardzo łatwo przypuszczać, że w tej wodzie jest bardzo dużo substancji odżywczych, podobnie jak i w glebie, w której rosną, dlatego ją posadziłem do ziemi uniwersalnej, która zawiera dużo nawozów. Co jakiś czas ją należy też oczywiście nawieść, w takim bądź przypadku. No można zastosować tak naprawdę dowolny nawóz. Najlepiej do roślin zielonych, ale można także jakikolwiek inny. No ze względu na to, że jak skoro ona rośnie w takich bajorkach, no to tam pewnie i tak jest tego tak dużo, że nawet się nie da zorientować tak naprawdę, co tam jest. Po prostu to jest nawóz, który jest, jakby to powiedzieć, najlepiej chyba byłoby wręcz kompost zastosować, bo kompost to jest właśnie taki nawóz, który prawdopodobnie właśnie ona ma w naturze, ewentualnie właśnie większą ilość innego nawozu jakiegokolwiek. Trawa cytrynowa jest dosyć wysoka, już jest duża, a ja ją zasiałem 2 miesiące temu. Już musiałem ją przesadzać, teraz właśnie w gigantycznej doniczce, która jest jeszcze dodatkowo w wiaderku takim mniejszych rozmiarów po farbie. Ze względu na to, że już nie miałem tak dużej podstawki, takiej ładnej, dlatego musi w tym rosnąć. Prawdopodobnie dorośnie nawet do metra wysokości.
Tak więc jak na trawę wcale nie jest mała. Podobno się wykorzystuje w kuchni, ale tak do końca nawet nie wiem, co się z niej robi. Chyba jako przyprawa, ale to tak. Chyba albo aromat cytryny, albo coś takiego. Bo można ją nawet posadzić w ogródku, ponieważ jest mrozoodporna. Tylko że trzeba mieć oczko wodne. Bo sobie nie wyobrażam, żeby ją podlewać bez oczka wodnego. No ale właśnie znosi takie ten. Ale w zasadzie musi mieć ciężką glebę, nie można jej posadzić na przykład do piasku, a jeżeli ktoś ma na przykład takie piaszczyste wybrzeże wokół, chociaż wątpię. Ale mogą się tacy zdarzyć, różne są pomysły na świecie. Idee. Tak więc raczej ciężka gleba. I musi mieć dużo miejsca, przede wszystkim na korzenie. Korzenie mogą przychodzić do wody, tylko że muszą mieć taką wodę właśnie, która jest też, w której też jest dużo mułu i która normalnie też jest mocno zmineralizowana, wtedy nie będzie im to przeszkadzać. W przeciwnym razie, jeżeli to będzie taka czysta woda deszczowa, czysta to znaczy właśnie pozbawiona wszelkich przede wszystkim substancji odżywczych, ale także i bez mułu, no to po prostu będzie żółknąć, mi się to już zdarzyło. Pokażę Państwu zdjęcie, jak wyglądała ta trawa, jak ją przesadzałem, jakie miała długie korzenie poniżej tej doniczki. No tak więc można sobie wyobrazić, jaka będzie duża i jak potrzebuje dużej doniczki. Ja już ją posadziłem do tak dużej doniczki, że raczej do większej nie jestem w stanie posadzić, bo już nie mam po prostu tak dużego wiadra, żeby ją do tego wsadzić. Ale myślę, że już tutaj sobie poradzi. Bardzo ładnie zaczęła rosnąć po przesadzeniu. I ma tutaj bardzo teraz duże, duże liście. Pokażę też Państwu zdjęcie, jak wyglądała, jak wykiełkowała. Podejrzewam, że nie uwierzycie, że to w 2 miesiące tak mocno wyrosła. Ale nie zauważcie, że to jest trawa, a trawa rośnie bardzo szybko, nieważne jaka. Bambus jest najszybciej rosnącą rośliną na świecie, a i inne odmiany są nie gorsze od bambusu. W zasadzie to nie są odmiany, tylko gatunki trawy. Inne gatunki trawy nie są gorsze od tej rośliny. Już pokazuję zdjęcie. Tak więc wyrosła bardzo mocno od czasu, w którym ją wysiałem. Chyba jedna z najszybciej rosnących roślin, jakie kiedykolwiek posiadałem. I być może i teraz będzie już niebawem największa, jaką obecnie posiadam. I kiedykolwiek w sumie też. Ciekawa roślina, no ale raczej taka, albo ktoś dla początkujących, albo dla kogoś jak ja, który po prostu chce mieć wszystkie ciekawostki tego świata <laughs> w jednym miejscu najlepiej. No to więc tak, to dla takich ludzi właśnie to jest roślina, no dla takich, którzy chcą mieć po prostu jakieś ładne rośliny na parapecie, ale takie, które jednak są, powiedzmy to tak, mniej takie przypominające trawę albo cokolwiek pospolitego, to generalnie raczej taka roślina się nie nada. Ewentualnie dla tych, którzy chcą mieć gigantyczną roślinę w pokoju, jeszcze to się może nadać. Ale generalnie no nie wiem, no, jak się komuś podoba.
No światło, no lubi akurat ten, no słońce takie właśnie pełne, lubi mieć pełne słońce. I pełne słońce <laughs> na południowym parapecie. Może jak ktoś ma jakieś przepisy właśnie albo coś, jak można wykorzystać taką trawę, to może mi dać znać w komentarzu. Sam jestem ciekawy, jak to się wykorzystuje w kuchni. Chociaż w kuchni niewiele działam, w przeciwieństwie do botaniki, no ale cóż. Bynajmniej to już jest koniec następnego odcinka Niezwykłej Botaniki Stacha. Zapraszam do oglądania poprzednich odcinków, zapraszam do oglądania następnych odcinków, zapraszam do subskrypcji, czyli śledzenia mojego kanału na YouTubie, Stachu Amerykański oczywiście. Ja się z Państwem żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku.